Jakieś widzę imprezy są.
Dalej prosto.
Jadę na parking, ale,
Następnie skręć w lewo.
ale czy tam będzie do parkowania, to nie wiem. Impreza na całego. Właśnie są te Willisy. No, samoloty tam nawet latają. Też wojskowe chyba. Już. Chyba morze widzę. Na tej górze Świętego Michała, no to specjalnie.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Tam jakieś są obiekty latające. Idziemy to zobaczyć najpierw. No tu te wydmy dość takie wysokie. Nie wiem, czy to transportowe, czy albo jakaś wyspa jest. Tam wygląda, jakby jakiś bunkier był u góry. No tu pokaz jakichś latawców jest. Fajnie to wygląda. Jakieś takie...
Jakiś miś. Tam jakaś kula. Jakiś smok. Dobra, tu żadnych bunkrów nie ma. To jest ochrona. Tu jest jakiś stary płot. No to mogli wszędzie siedzieć. Sypało. Zobaczcie, jakie te osoby tam koło wody, jakie to są małe. Trafić takiego człowieka to ciężko. To jakiś pomnik w stylu minionej epoki socjalizmu. No widać, że tu kasy nikt nie... Jedziemy dalej. Mechanic jest tutaj w środku. No to w środku dzisiaj śmiesznie wyglądają, bo są wysokie, wąskie. Nie są takie, że tak powiem, rozłożyste jak te dzisiejsze i niskie. No ale no podobnie zresztą Rosjanie teraz robią. Też Ukrainę zasypują po prostu ilością. Beznadziejnie. No, ale ogólnie wojna to, mówię, nic fajnego. Warto się zawsze starać, żeby jej... Daj tego zobaczyć. Oczywiście kłopot był z parkowaniem, ale jakoś mi się udało to trochę pochodzić. To gminy wszędzie dbają, żeby były skoncentrowani na Amerykanach. Tam widać te klify. Także widzicie, tu to wybrzeże bardzo strome jest. Tu jak następny samolot.
Jakieś syreny próbują. Kawałek dalej pojechałem za tą główną plażę Omaha. No i tu rzeczywiście już coś jest. Tam są te przeszkody. Pójdę zobaczyć. Tu jakiś jest monument. I to jest stary bunkier niemiecki. To jest jakaś mapa. Może coś mi... Ogólnie taki bunkier pierwszy raz taki widzę. Jeżeli chodzi o niemieckie. Pierwszy raz takich bloczków. Może to jakieś okopy były? Gdzie ta ścieżka?
Six pieds, là. En fait, c'est un gars qui a fait.
No góra jest naprawdę niezła. Oczy. I droga na dole. Praktycznie jakieś lotnisko zrobili czy coś takiego. Tak, tak wynika. O, tu sto kilometrów, tam sto. Tam godzina, tam dwie. I się już zrobił miska zupy i do widzenia. Jak nie dałeś rady. Następny. I to na razie by było wszystko z Omaha. To jest też takie mikro muzeum zewnętrzne. Może gdzieś będzie nazwa, to zobaczycie. Jakaś mała wioseczka. Tankowego muzeum przejedziemy. Jak trochę widać, bardzo fajnie to się prezentuje. No tu Willys znowuż. Tam chłopacy z Willysa przebierani za wojsko. Pompowane ze wszystkich stron. I muzea, i pomniki, i ścieżki, i tego. A tak naprawdę tu, porównując na przykład rejon między, nie ma o czym mówić. Tam to jest królestwo po prostu bunkrów.
Nie mówiąc o tych podziemiach, o tych urządzeniach jeszcze zachowanych, chociaż tu praktycznie, no mówię, podejrzewam, że tam gdzieś w tych lasach, na tych wydmach gdzieś są takie opuszczone bunkry, pewnie częściowo powysadzane. Chyba ludzie powoli już, że tak powiem, wracają na kolację.
Za dwieście metrów. Na rondzie drugi zjazd.
Już jakoś pusto. I potem po lewej stronie taki śmieszny bunkier będzie wśród domów mieszkalnych. Chyba jakiś obserwacyjny był, no. No już jadą. Migaczy nie stosują, bo po co? Jeszcze nie mają nawet co ma kręcić, a nie kropki na szybie. Teraz temperatura